Cześć, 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 witam was serdecznie w kolejnym kanale Sigrę sobie znowu w Ark Survival Evolved. I tak, co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj przeprowadzimy z tej małej chatki, nie będę jej wyburzał, bo jest słodka, do miejsca, gdzie jest oaza. Może nie zginiemy. Może zginiemy. Dobra, chodź za mną. Idziesz? Tam się zapakowałem trochę. Dobra, idziemy. Mniej więcej jest to pod tym, trochę tym, gdzieś tam patrzyłem. I czekajcie, pod F się otwiera właśnie tego dinozaura. No wiecie to, ekwipunek. Dobra, my lecimy już, może nasze raptory nie zaatakują, miło by było. Albo czy będzie Therizino, czy... To jest ten, ła. Głośno. Therizino na razie na brzegu nie widzę, więc... Dobry znak chyba. Tutaj Mochops. A tam jest dopiero. Gdzie jesteśmy dopiero? No musimy zejść pod to tam głęb trochę. Głęboko tak bardziej. Będzie za nami. Tam jest ten Therizino. On chyba nas nie powinien zaatakować, ale... Kto wie, co mu do głowy przyjdzie, więc pójdziemy trochę najbardziej właśnie plażą, jak można. Wręcz w wodzie będziemy szli. Żeby nas tylko nie zaatakował. Bo on jest zdolny do wielu rzeczy. No, zostawiliśmy go już. Teraz tak. To nam idzie jakieś małe gówno takie. Nie będę wsiąść na niego, a w sumie zajdę i zobaczę. Teraz pokaż mi na telefonie, muszę zobaczyć, gdzie to jest dokładnie. Trochę byśmy mogli teraz w sumie w tą stronę odbić. Mniej więcej chyba dobrze. To jest tyle drzew, że ja już się ten zblokowałem. Nie wypierdzielajcie.
Dobra, napalimy. Gdzieś w tamtą stronę, więc trzeba się udać. Wiecie, tam chyba tamto nawet jest na mapie. Więc lecimy, chodź. To jest góra. Tu się nie da wspiąć. To trzeba sobie drogę jakoś zrobić w miarę dobrą. Tak to średnio na razie idzie nam. Dobra. Idziesz? Dobra, chodź. Ty, a to nie tamten drugi był dla mnie? Ty, teraz może dinozaury powaliłem w ogóle. Ta, bo to nie ten, to nie jest mój. Na co dinku jadę? No i tu szybciej jest trochę. Chodź za mną. Ty, dokładnie ty. Ja w to wejść teraz. Chwila. Dobra, chodź się bić. Ale dawaj tak lamusa. Therizino to jest. Dobra, chodź no. Ty atakuję go ostro. Dobra, lecimy go. Chodź, idziemy. Trzeba byłoby tam wejść w końcu, bo... Sarko, ja pierdzielę, spadamy stąd. Tak się Therizino zablokował, więc luz. Znowu wróciłem do tego miejsca, no ja pierdzielę. Cofamy się. Dobra. Dobra, ja ci to zostawię. Nie, stój!
Ty. Zatrzymaj się. O, weź, wszedłeś? O, dość radę. Dobra. Muszę wycofać teraz jakoś. Ale to mogę spaść. Ten tam może. Tędy pójdziemy. To jest dużo kamieni, tych drzew, no trzeba to wyciąć, wszystko będzie jak tu. Jeśli to jest oaza w ogóle. Aha, tu jest dróżka. Do oazy chyba nawet. To jest trajek, dobra. Już przestraszyłem. No, dawaj tak, przesuwasz się. I czy idziemy do oazy? Będziemy już w oazie. Czy żeby to była oaza tu? Czy zdupiliśmy w ogóle, z złą stronę poszliśmy? I to jest oaza, proszę państwa. To jest oaza. Są raptory tylko. Dwa tam są. Jest Sarko jeden, więc trochę niebezpiecznie tu jest. Lepiej to by było, wiecie, powybijać to łukiem. Wiecie, z łuku sobie postrzelać do nich. Raptora to może w kolejnym odcinku swoim raptora. No ale dobra. No, Terizino jeszcze jest tu. Trochę niebezpiecznie. Może się tu osiedlimy na razie, wiecie. Jeszcze taką małą chatkę walniemy. Tak na górze bardziej. Może muszę wycofywać, nie wiem jak skręcać tym dinozaurem tak inaczej. A tak mogę w sumie skręcać, ja pierdzie. No dobra, to tu się dotrzymamy. Dobra, chodź. No i zobaczcie, jak to wygląda. Jeszcze bubra tam mamy. O, buber jest fajny. Zostawię go na pewno. I będę go zabijać. Sarko tu jest, no. Bałem się, że mogą być wysokie levele. Wiecie, to spróbujmy może Sarko, tylko bym sobie... Bym sobie strzał dorobił, wiecie. Jednak z tych strzał mi trochę brakuje.
Dam ci życie, bo umrzesz zaraz mi jeszcze. Dobra. To jest nawet miła miejscówka. Ale robię sobie strzałek oczywiście. Tak sporo chcę zrobić, żeby wiecie, na pewno padł. Nie chcę kłócać. Ale spoko. Czy mi brakuje jeszcze pewnie tego? Włókna mi brakuje, o to ciekawe. Więc sobie włókno już zbieramy. Zrobiłbym też sobie tu śpiwór. Mogłem zostawić. Ustawię pasywne, żeby nie, wiecie, nie biegali tam, jak ja się będę bił. A może łóżko? Zobaczmy. Łóżko sobie. 40, 15, 80, 30. Zabieramy skórę. Że nie mam łóżka odblokowanego właśnie. To muszę zrobić to na początku. Czyli trochę jeszcze więcej tego fibera. No, on jest fajny, bo pierwszy raz znalazłem to oaza. Oaza jest ciekawa. Tam jest ten. Raptory gdzieś są gdzieś pobiegły sobie raptorki. Czy oni się zblokowali obydwoje? Raptorków już nie widzę. No. I tam się chyba zblokowali obaj. Są ważki, więc będzie ta chityna. Dajesz, dajesz, dajesz. Dobra. Cyk, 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 cyk. Wolałbym tego nie uderzać, bo...
Ten dostał? No to jednak dostał, no to. Jest chyba zraniony. Ja w ogóle nie trafiam nawet. No trochę wyżej muszę. O, dostał. Dobra, idzie domy. Więc dobrze idzie. Chodź tutaj, Sarkuś. Oj, Sarkuś się trochę zblokuje. Chyba, że nie, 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 Sarkuś da radę. O, Sarkuś już nie żyje. Nie wiem, co Sarkusia zebrać. Łatwo poszło. Słaby Sarkuś taki był. Tylko że one chyba się tu będą respić co jakiś czas, więc... O, coś miał w sobie. O! Wow, wow, wow. To wy. One się przydadzą w sumie. Ej, zostawcie go. Co ty robisz? Dobra, mi dobra. Nie, nie zbiera się już tak dużo tej skóry, to dobrze. Chitynka leci szybko. O, zmęczyłem się trochę. Ale dobra, jedno takie główne zagrożenie, czyli Sarko już padło. Więc... Raptory to są takie, wiecie. Może się ustrałem. On mnie atakuje? Nie. Ja nie trafiłem chyba nawet. W końcu. Gdzieś jeszcze ta jedna. O, tu jest. Rizino tu się zblokował, więc niech będzie zblokowany, no. Ja się już mogę chyba przenieść na tą stronę, gdzie chcę w ogóle zamieszkać sobie z domek zbudować. I myślę, że w kolejnym odcinku zaczniemy budować domek. Będzie bud budu. Dobra, masz prędkość ruchu.
Też jestem zadowolony. Tam jest też jedna rzecz, do której bym sobie udał się. A one dalej za mną chodzą. Tu jest Fiona, więc fajnie. To jest ta najlepsza miejscówka, no. Nie, prawie spadłem. On za mną idą? Nie chodzicie już za mną. A chyba pisze, czy podąża, czy nie. Włącz wędrowanie lub kopulowanie. Dobra. Ale ty masz stać, nie rozumiesz? Rozumiesz, masz stać tu. No i grzeczny. Grzeczny Dino. Dobra, idziemy sobie odebrać ruiny z ruiny, wiecie. Expa. Z ruiny. Bobera nie będę zabijał, bo wiecie, Bober jest kozak. No, idziemy. To były te raptory ostatnio to. Ale trzeba będzie się bronić. Terizino zblokowany w ciul. Więc on nam raczej nic nie zrobi. Jest raptor, cholera. O cholera, jest raptor, jest raptor. Dobra, atakuj go. Ja pierdzielę. Ledwo co. Wiecie co, ja muszę zrobić jedną rzecz, tamten parasaur mi spierdzielił już. Jest pasywny. Ale muszę zrobić jedną rzecz ogólnie. Bole, bo bole jest na raptorze, wiecie. Epic. Chodź tu, wracaj. Ale bole muszę zrobić i wtedy, wiecie. Ale i tak ładnie, że pokonałem. Ale zrobię sobie to bolem. Bolem sobie zrobię. Kamienie jeszcze. Trochę tej boli sobie zrobię, wiecie. Ile mogę? Jedną. Włókien mi brakuje, jak zawsze. Jezu, te włókna.
Teraz czego mi brakuje? Słomy. Teraz sobie więcej trochę, wiecie. Nie chcę też niszczyć tych drzew jakoś strasznie. Trzy myślę, że mi wystarczy na razie. A tak blisko, żebym tego miał łuku, wiecie. I tego i tych, no. Jak to się nazywa teraz? Włóczni. Idziemy tam znowu. No ogólnie było ciężko dosyć. Bałem się, że już umrę, ale dobrze, że i tak tutaj mam tego, wiecie. Tutaj łóżko sobie postawiłem, bo już by była dętka, to muszę tu piecho iść. Muszę te łóżka też przestawić sobie bliżej tam. One tam się czają. No, niedługo myślę, że raptor sobie swoim zobaczę. Na których... Dobra, potem sobie zobaczę, w sumie teraz nie chce mi się. Teraz jest zblokowane, więc luz. Chcecie trochę oddalę, może. I tu jest jakieś martwe ciało raptora. Ale wracaj ty tu mendo, no bo ty jesteś upośledzony jakiś. Pirania, ja pierdzielę. To ten się jeszcze wwalił w piranie. Uciekaj, uciekaj. Piranie są. On jest upośledzony jakiś przecież. On biegnie do tamtej chyba. Stój, stój. Stój. Neutralny bądź może będzie lepiej. Ale ja pierdzielę, jaki on jest upośledzony jakiś. Dobra, może w końcu nam się udało, już tu trzeci raz idę. A co tu mamy? O cholera. Strzały? Ja nie chcę się w sumie brać, łuku też nie chyba nie potrzebuję, ale... Wiecie co, wezmę sobie dwa łuki może. Dwa sobie nabiję. A jak się jeden zepsuje, to... Dupę uratuje drugi. O, jest skrzynka. Dobra.
Sobie bym dał tak. Zdrowie na pewno, w energię i w wagę. Bierzemy dużo szafkę oczywiście. Wrota. Nie, wrot chyba na razie nie będę. Czy odbiorę sobie może, ale osiadam na raptorka. Wędzarka. Koryto jest, kurde. Zobaczę coś jeszcze ważnego, co bym musiał zrobić. Drabina, na pewno. Na pewno drabina. I tak szczerze to... Korytarz tak na razie nie potrzebuję, szczerze. Zacznę sobie odblokowywać ubrania. Bo już jest ten etap. Się jednak mogą przydać trochę. No dobra, a wiecie co? Tym akcentem możemy zakończyć dzisiejszy odcinek. To było na tyle w tym odcinku. Więc może pomyślałem w ogóle dwa powitania. No dobra. Więc to było na tyle w tym odcinku. Zobaczymy w kolejnych filmach. Cześć!